Trafiony.
Aj, prawie. Czołg malowa.
Trafiony.
<laughs> Ale wjechał.
Obity na trzecią.
Zniszczony <laughs> razem ze mną.
Oni się tego nie spodziewają. Chyba.
Teraz czołg miniemy i...
Siema!
To chyba jest czołg wroga.
Wysać to.
Wystarczy to.
Wysać to, póki jest awk!
Nie mam granata!
Macie ammo, macie ammo, tutaj macie to.
Już.
Dobra.
Ała! Kolejny czołg! Nie.
Ile ich? Gdzie są nasze czołgi w takim wypadku?
Nie wiem.
Jak znam życie, kampią spawna.
Kampi na E i nawet nie broni tego E. A ja mam ten, no samoloty. Zniszczyłem samolot. <laughs>
Jak zniszczyłeś samolot?
No przez przypadek wziąłem to działko.
Jak sobie radzisz, Oskarze?
A ja Tygrys do mnie napierdala.
Jaka była różnica między bazuką a Panzerfaustem?
Bazuka jest lepsza, Panzerfaust jest gorszy.
Co on do mnie strzela?
Zniszczyłem.
Aha.
Gościu myśli, że jak ten... Że się nie skapnę, że ma WH w ogóle, bo 6 razy strzelił, będąc oślepionym. 6 razy zabił. No nie, no to <laughs> tak to nie działa.
Może One Way Flash albo coś.
<laughs>
One way flash.
Na razie mówię.
Węgla.
Midła na swap. <laughs> Wszyscy chcą mida.
Wszyscy w tej grze zawsze chcą mi ten.
To się ze mną zmieni, żeby ich wkurzyć. Czy będzie pan Vex? Nie, bo pan Vex napisze mid swap, please. <laughs>
O potęgę.
Co to znaczy?
No idź się zabij.
A, to +1 to.
O kurde, gry napisałeś, co zrobiłeś z tym zaoszczędzonym czasem. Co ja robię źle?
Gra w tą grę.
To też.
Uj, nie, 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 proszę nie.
Dawaj.
Won.
Dlaczego pasek zdrowia jej nie schodzi, jak ją klikasz? Patera jak i wszystkich pa. Pyk. Jo.
Nie.
No, z takimi przeciwnikami to ja mogę grać. <laughs> Halo, dlaczego tak?
Z Yasuo na mele się nie bi.
To co mam robić?
To.
No.
To jest właśnie zabawa w tej grze. Gdy mówi poddaj się, a ty mówisz nie. Wiesz, że ty przegrasz, ale nie szkodzi.
Chodź tu. Nie uciekaj. No, zdudżowała unika.
To chyba to są uniki.
Nie! Pyk, zmisowany. Tak, to był mój plan! <laughs> Co to jest? Na czym to polega?
Huśtawki. Na tym, że trzymasz się z tyłu do samego końca.
No spadł. Nie. No ciągle tam ci przeskakują.
Nie złapałem cię. Gorzej. I zabraknie czasu.
3 sekundy. Zdążyłem w ostatniej sekundzie. Ty, te jednorożce gryzą. Ej, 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 opanuj się. Opanuj się! Jestem na szarym końcu.
Kwalifikowałem się. Opcje, opcje, opcje.
Udało mi się tylko dzięki młotkowi. No i w ostatnich sekundach. O, udało mi się. O, jest, uratowałem moją drużynę.
Jej.
Prawie przeskoczyłem, ale mi nie zaliczyło. Zdążę przez to, proszę.
Nie.
No i przez to muszę zdążyć.
Nie.
Co? Dobra, zakwalifikowane. Jeszcze jesteś, tak?
I jeszcze dwóch brakuje i chyba się mogę nie wyrobić.
Oj, prawie.
Już miałem na oku to kółeczko.
No, nie spychać. Dajcie mi skoczyć. A każdy czeka, aż mi się coś dostawi.
Symulator życia w komunizmie.
<laughs> Let's fucking go.
No to jest...
Robo.
Kurwa, nie, nie wyjdzie to przerywanie. Ja otrzymuję trochę obrażeń, ty otrzymujesz w chuj obrażeń.
<laughs> Nie!
Ciężkimi z góry, bo ci następne dwie rundy zejdzie, żeby wyczaić, jaki timing tutaj jest.
Nie! No. No, nareszcie.
Raz,
Rzeczywiście dwie rundy. Nie, nawet nie.
Coś tu się zjebało, bo Polakiem egzekucję zrobiłeś.
To ciężkie są. <laughs>
Takie szybkie.
Ej. No dobra. Chciałem wykonać coś fajnego, ale widzę, że się nie będziemy tak bawić.
<laughs> Kurwa.
Dostanę damage, ale ty dostaniesz damage. Nie, jednak nie. Jest, dokładnie.
I chuj pyta, a kto pyta?
<laughs> No, nareszcie. Nie mogę wiecznie robić tych openingów. Albo mogę. No, ja nie mam okazji zrobić uniku. No właśnie, że to jest bullshit kompletny.
Przepraszam. <laughs> Oh, this is where the fun part begins.
Nie, nadal nie mam szans. Akurat
Znaczy, teoretycznie nie masz szans, ale
się myszka kiedyś popsuje. <laughs> Gram w długą grę, po prostu poczekam, aż się myszka zepsuje.
timer jest 5 minut na szczęście.
Znaczy timer jest ten, no ale gramy kilka meczy, tak?
<laughs> No tak, no tak. Wow. O nie, stało się tak, jak przepowiednie zapowiedziały. No tak. I dlaczego ja w ogóle próbowałem parować na tą <laughs> A, do tego.
<laughs>
<laughs> Nie, dlaczego ja to robię? No.
Ty rycerz pobudza we mnie <laughs> jakieś chore instynkty, żeby parować twoje lewe.
Nareszcie. Rycerz pobudza w tobie różne rzeczy.
<laughs>
Nie, spierdalaj z tym. No i zdodżowałem to. Kurwa jebana. Miałem... Nie do ciebie, tylko do Nogushi. <laughs> Coś sobie uświadomiłem.
No nie.
Ja muszę jakieś dziwne rzeczy robić.
Nie, ty? Coś innego. Czekaj, bo mi kabel...
A, kabel! Kogo obchodzi kabel? Chuj z kierownicą, Marianie.
Ty, kliknąłem.
Poczekaj, muszę chłonąć. A, no i klasyczek. <laughs> Klasyka.
<laughs> No nie. A mogłem zmylić.
Ta, a mogłem, a mogus.
<laughs> Zginę.
Nudzi mi się to. Nudzi mi się to, popełniam cały czas ten sam błąd. Jakbym jeszcze dwa różne błędy popełnił na ciebie, to jeszcze by było okej. Jeszcze by była jakaś rozmaitość, ale ja popełniam cały czas ten sam. A, klasyka. Klasyka. Gdyby to jeszcze było z innej strony chociaż, albo coś.
Nie mam zmyłki.
Nie, to jest za każdym razem to samo. To jest za każdym razem to samo. Ja oglądam to za każdym razem i za każdym razem to paruję.